Większość z nas zastanawia się, w jaki sposób można i komu pomóc, tak aby ta pomoc nie została zmarnowana. W jaki sposób zaczęły się Twoje związki z Ukrainą?
To znaczy przyjaciel to jest pojęcie bardzo niejednoznaczne, o tak bym powiedział. Wiedzą, jakie są potrzeby na dzień dzisiejszy żołnierzy, obywateli, którzy w tej chwili walczą z Rosjanami.
Witam serdecznie. Obiecałem Państwu nietypowy wtorek. U mnie jest to powrót do korzeni. Z moim i Państwa gościem znamy się już ładnych kilka lat i witam u siebie na kanale Tadeusza.
Witam Państwa.
Zważywszy, że mamy bardzo nietypową sytuację, jeden z największych konfliktów od czasów II wojny światowej, większość z nas zastanawia się, w jaki sposób można i komu pomóc, tak aby ta pomoc nie została zmarnowana. Tak jak Państwo zauważyliście na kanale, za każdym razem, jeżeli coś jest nie tak, jest piętnowane, jest zwracana na to uwaga. Dzisiaj jeden z pierwszych odcinków, gdzie mogę z czystym sumieniem podpisać się dwoma rękami pod tym, co będziemy robić i co Tadeusz organizuje. W związku z powyższym mam do Ciebie jedno pytanie. W jaki sposób zaczęły się Twoje związki z Ukrainą?
W 2013 roku wspólnie z przyjaciółmi z Ukrainy założyliśmy firmę, która zajmowała się rekrutacją pracowników na potrzeby polskich firm. Kolejnym krokiem było założenie w Polsce firmy, która wykonywała i wykonuje na dzień dzisiejszy usługi przy pomocy pracowników z Ukrainy. Na początku to były takie drobniutkie, że tak powiem, kontrakty, natomiast na dzień dzisiejszy nasi pracownicy obsługują procesy logistyczne w całości w centrach dystrybucji głównie żywności. Naszym zadaniem jest nadzorowanie procesów i obsługa kompleksowa naszych pracowników, czyli rekrutacja, zatrudnienie, zakwaterowanie, transport do pracy i pomoc w rozwiązywaniu, no, powiedziałbym, prozy życia w Polsce.
Ale u Ciebie to nie tylko biznes, bo z tego co wiem, no z racji, że znamy się tyle lat, to Ty dzielisz serce pomiędzy Polskę i Ukrainę, albo bym powiedział inaczej, to serce łączy obydwa kraje, ale u Ciebie również prywatnie.
To się zgadza i nic więcej nie powiem. <laughs>
Czyli zostaniemy dokładnie na tym etapie, aby też, bo tak jak mówię, w innych czasach, w innych okolicznościach będziemy wracać do tego, co szczególnie lubimy, czyli i hobby typu łucznictwo, ale nie czas i miejsce na to. Na stronie jednej z firm, którą prowadzisz, pojawił się apel o pomoc. Patrząc się na twoje relacje biznesowe, powiedz mi, czy to są tylko relacje, czy również z tymi ludźmi z Ukrainy masz bezpośredni kontakt, mógłbyś ich śmiało nazwać przyjaciółmi?
To znaczy przyjaciel to jest pojęcie bardzo niejednoznaczne, o tak bym powiedział. To są ludzie, z którymi znam się od 2013 roku, z którymi współpracowaliśmy, z którymi się kontaktujemy prawie że codziennie, gdzie mamy w miarę rzetelne informacje na temat sytuacji w różnych regionach Ukrainy. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy, że ludzie, o których mówimy, wiedzą, jakie są potrzeby na dzień dzisiejszy żołnierzy, obywateli, którzy w tej chwili walczą z Rosjanami.
Czyli oferowana przez ciebie pomoc to nie jest pomoc, gdzie nie wiemy, gdzie ona idzie, tylko ona jest kierowana bezpośrednio do konkretnych osób.
Oczywiście to nie jest zamówienie z kosmosu i to nie jest wysyłka pomocy w kosmos.
Czy ta lista gdzieś tam z tyłu w postprodukcji oczywiście będzie za nami wisiała, natomiast omawiając pewne, że tak powiem, elementy, które mogą być dosyć ciekawe. Do czego może być wykorzystywany system termowizyjny?
System termowizyjny, najprostsze urządzenia, które działają na zasadzie wykrywania ciepła i generowanie obrazu w czterech wariantach w termowizorach, głównie do obserwacji w nocy celów, potencjalnych celów, potencjalnych zagrożeń, dalej idąc określania odległości do tych celów, tak. Czyli głównie jest to przyrząd służący do obserwacji i do rozpoznania.
I z takich najbardziej specyficznych elementów, bo trudno rozmawiać na temat bielizny, śpiworów, przyrządów do golenia, to jest wszystko normalne, prawda? Natomiast najbardziej zaciekawiła mnie taśma papierowa koloru żółtego. Nie czerwona.
Tak. Tu taki właśnie był kontekst. Żółta taśma służy do oznaczania na dzień dzisiejszy żołnierzy ukraińskich, dlatego że Umundurowanie jest bardzo podobne i to jest taki jakby pierwszy stopień weryfikacji. Oczywiście Rosjanie też mogą używać żółtego koloru, natomiast ludzie, którzy mieszkają w Ukrainie, biorąc pod uwagę uwarunkowania językowe, potrafią rozpoznać, kto jest Rosjaninem, kto jest Ukraińcem. To jest taka informacja bardzo ogólna, szczegółów nie będę przedstawiał, zainteresowani wiedzą, o co chodzi.
I zważywszy na specyfikę czasów, dzisiaj rozmawiamy o tym, że toczą się działania zbrojne, za kilka godzin ich może tak naprawdę nie być. Co ze środkami, które nie zostaną wykorzystane na środki z tej listy?
To znaczy, to jest tak, nie posiadamy jakiegoś magazynu, więc to nam raczej nie grozi. Wszystko, co uda nam się zebrać, kupić, na razie <clears throat> te zakupy, <clears throat> przepraszam, są bez jakiegokolwiek wsparcia. To wszystko finansujemy z własnych środków, także no, uważam, że nie będzie takiej sytuacji, że coś w Polsce zostanie. Uprzedzając kolejne pytanie, Rafał, na razie sobie radzimy swoimi środkami i z pomocą swoich kontaktów, żeby te wszystkie rzeczy docierały do ludzi konkretnych, tak? Także tak jak powiedziałem na początku, że nie wysyłamy tej pomocy w kosmos, tylko udaje nam się jak na razie dotrzeć do ludzi nam znanych i potrzebujących tej pomocy.
Czy przez lata obserwowałem, w jaki sposób, prowadząc agencję zatrudnienia, bo tak możemy o Spektrum powiedzieć, byłeś w stanie zagwarantować ludziom, którzy tu przyjeżdżali do pracy, miejsce wypoczynku, miejsce pobytu. Czy coś się w tym zakresie zmieniło, czy w jakim zakresie jeszcze bardziej do tego podchodzicie?
Na dzień dzisiejszy, jak większość firm o naszym profilu, również zapewniamy zakwaterowanie. No, na zasadzie takiej, że <clears throat> wynajmujemy przeważnie domy i organizujemy życie prywatne pozasłużbowe. W tej chwili doszło nam <clears throat> organizacja zakwaterowania w tych samych obiektach dla rodzin naszych pracowników oraz dla osób, które się zwrócą do nas o pomoc.
Czy w takim wypadku mogę Twój numer telefonu również podać, gdyby ktoś oglądał film, nie wiedział, w jaki sposób sobie poradzić, będzie na przykład z tej drugiej strony, pojawi się na jednym z centrów przesiadkowych i nie będzie wiedział, co z sobą zrobić, jesteś w stanie pomóc takiej osobie?
Jestem w stanie pomóc, natomiast nie wiem, czy danie numeru to jest dobry pomysł, dlatego że <clears throat> w przeciągu dnia odbieram mnóstwo różnych telefonów i no raczej myślę, że nie byłbym w stanie działać w charakterze infolinii. Natomiast możemy podać numer telefonu do hotelu, który również prowadzimy, gdzie recepcja będzie mogła przyjmować i przekazywać dalej dane.
Czyli jeżeli się okaże, że z różnych przyczyn środki nie zostaną zakupione, bo chwała Bogu uda się zakończyć tę kwestię zbrojną w jakiś błyskawiczny, cudowny sposób, to te środki zostaną przekazane na pobyt tych osób, które i tak w tym momencie trzeba i należy pomóc.
Tak, ponieważ tych osób jest w tej chwili kilkadziesiąt, powiedziałbym, i w związku z tym na pewno wzrosną koszty mediów w tych obiektach, o których mówiliśmy, no, co mogłoby dla nas być <clears throat> utrudnieniem w dalszym prowadzeniu naszej działalności.
Tak więc sytuacja w miarę przedstawiona. Tadku, serdecznie dziękuję za rozmowę. A drodzy Państwo, jeżeli ktoś chce pomóc, nie wie w jaki sposób, to tym razem umożliwiłem Państwu zrobienie tego w taki sposób, że z całą pewnością środki nie zostaną zmarnowane. Za dzisiaj serdecznie Państwu dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w piątek. Piąteczek, piątunio. Trzymajcie się ciepło.